Usiądź i zaczekaj.
A ty co chcesz zrobić?
No nic, siadaj, zaczekaj. Nikt tu o nic nie będzie cię pytał. Jakby ktoś się pytał, powiedz, że czekasz na rentgen. Zaraz wracam.
A, to ty.
Smutny? Interesy nie biegną?
Nie mówi się, nie biegną, tylko nie idą, nie idą.
Aj, szkoda. Powinny biegać jak szybkościowe konie. Problemas.
Tak, tak, problemy rodzinne.
Służba okrada, wyrzucić.
Nie, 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 nie. Mam tylko jedną starą gosposię już od lat, ale ona... Ona by nie okradła, a resztę pilnuje Dumała. No, on by sobie z resztą poradził. Syn robi mi kłopoty. A, widzisz? Zaczyna mówić tak jak ty, to, to się udziela. Nic, po prostu syn sprawia mi kłopoty, wiesz?
Kobieta.
Mm. Jaka tam kobieta? Koleżanka ze szkoły. Córka Wernera.
Wernera. To znaczy Ewy?
A prawda, wy jesteście ze sobą spokrewnione.
Jeszcze jak? My jesteśmy ciotczane, a może się mówi wujczane siostry.
Cioteczne, cioteczne siostry. Ale skoro jesteście spokrewnione, może ja nie powinienem ci o tym mówić.
Wszystko w rodzinie się trzyma.
Słuchaj, no kompletnie stracił głowę.
A co masz naprzeciwko?
Słuchaj, chciałbym, żeby on się jak najdalej trzymał od tego domu.
Aha. Ty to ode mnie też z daleka będziesz trzymał.
Ty, to zupełnie coś innego.
Ty jesteś jak wspaniały, kolorowy meksykański kwiat. Pośród tej szarzyzny.
Nie wiedziałam, że umiesz tak mówić.
Ja też nie.
Hmm.
Chyba zostanę poetą przez ciebie. Zaczynam ich rozumieć.
Hmm. A syna?
Aj, daj spokój.
Aj, znowu za, zasłoniony?
Nie, zasępiony.
<laughs> Wiedziałam, że to od zwierza.
Wskakuj. Siadaj. Schowaj kurtkę. Dzień dobry. Co pan się tak zadumał, panie Jurku?
Dzień dobry, panie doktorze. Przepraszam już tamtego.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Tu go nie ma. Tu też nie.
Dalej.
Nie ma. Poczekaj. To niemożliwe. Boże, to chyba on.
Jacek.
Magda? Co ty tutaj? Czarek. Jesteście tu naprawdę? Czy, czy mam zwidy?
Jesteśmy, naprawdę.
Jak tu weszliście? Też was zamknęli?
Musimy porozmawiać.
Fatalnie trafiłaś. Słabo się nadaje do rozmowy.
Wziąłeś pieniądze za to, że mnie zostawisz. Prawda? Nie musisz potwierdzać. Wiem, że tak było.
Posłuchaj, Magda. Ja wtedy myślałem tylko o jednym. Żeby mieć za co kupić towar. Wiem, co o mnie myślisz, masz prawo. Ale ty nie wiesz, jak to jest. Nie wiesz, jaki to ból, kiedy przestajesz brać. Nigdy, nigdy nic cię tak nie bolało.
Sprzedałeś mnie. To już na zawsze.
To załatwia nasze sprawy. Ja, ja przyszłam tu tylko po to, żebyś mi powiedział, kto dał ci te pieniądze. Matka?
Rozmawiałem z twoją matką. Truła mi coś od rzeczy. Potem, zdaje się, twój ojciec dał mi jakąś kasę i... To nie ma znaczenia, oni wszyscy są siebie warci.
Więc to ojciec dał ci pieniądze? A matka przy tym była? Jacek! Ocknij się. Przypomnij sobie, czy... Czy moja mama była przy tym? Jacek, to dla mnie bardzo ważne.
Twój stary... Twój stary to jest w ogóle niezły aparat. Mówiła ci, że to on cię wtedy porwał? Mówiła ci? Czy może zapomniała?
To nieprawda. Rozmawialiśmy o tym.
Naprawdę? I uwierzyłeś w to, co ci powiedział? Jesteś głupi. Zawsze byłeś. Pozbyłaś się ćpuna, masz teraz głupola. Spieprzajcie stąd.
Chodź.
Jacek?
Chodźmy stąd. To na nic. Nic więcej od niego się nie dowiesz.
Ale może jednak powinniśmy mu pomóc. Jego chyba bardzo boli. Może powinniśmy kogoś zawołać.
Magda, zapomniałaś, jak tu weszliśmy? To nie jest zwykły oddział. Zwijajmy się.
Wynocha stąd!
Chodźmy stąd, zaraz ktoś tu przyjdzie.
Chwileczkę! Tutaj nie wolno wchodzić. Kim pan jest? Panie Kowalik! Kogo pan tu wpuszcza? A syna? Wieź do prostibulo.
Dokąd?
No do lun... do lupanaru.
Do burdelu?
Tam mężczyzny i kobiety.
Ja wiem, co oni tam robią. No po co ja miałbym syna brać do burdelu?
No u nas często tak jest. Jak ojciec ma problema z syn, to mówi chodź syn i go bierze do prostibulo.
Ty zapominasz, że jesteś w katolickim kraju.
Meksyk też katolicki, to jak? A prostibulo najlepsza terapia jest.
Wiesz, nie spotkałem jeszcze kobiety tak światowej i wyzwolonej.
Nie znam chyba to słowo, jaka jestem.
Cudowna.
Tak.
Cudowna. Przepraszam cię bardzo.
Tak, słucham. Co? A, to ty. No, nareszcie się odezwałeś. Co? A, chciałeś porozmawiać? A? Słuchaj, a co ty chcesz prowadzić negocjacje z ojcem? Czy chcesz porozmawiać? Co? Wiesz, ja myślę, że najlepszym miejscem na, na rozmowę byłby własny dom. Dobrze. Yy, to będę tam... Yy, będę tam jutro.
I co?
Dzisiaj na pewno nie. Będzie dopiero jutro.
Myślisz, że będzie chciał ze mną rozmawiać?
Spróbujemy.
Kto dzwonił?
Syn.
Czego chciał?
Porozmawiać.
Widziałaś Piotrusia? Jak on się czuje?
Poza tym, że ma rękę w gipsie, to chyba wszystko w porządku. Bój się Boga, Ewuniu. Ty chcesz mnie zostawić tu samą?
O czym ty mówisz?
No jak to o czym? Jeszcze się pytasz? Podobno macie się wyprowadzić.
Kto? Gdzie?
Ty, ty i Piotruś. Ja mam tu zostać sama. Tylko ja i, i Kamila.
Zaraz, zaraz, zaraz. O czym ty mówisz? Kto ci to powiedział?
Piotruś. Na pewno kazaliście mu milczeć, ale był taki dumny, że nie wytrzymał i się wygadał. I dzięki Bogu, bo bym się pewnie ostatnia dowiedziała o twoich planach.
<laughs> Ale ja nic takiego nie... Co mu przychodzi do głowy, no? A dokąd się niby mieliśmy wyprowadzić?
No do mieszkania, które wynajmie Adam.
<laughs> Ale o niczym takim nie było mowy. Ja nic o tym nie wiem. Co ten chłopak wymyśla, no? Piotruś! Piotruś!
Wołałaś mnie?
Chodź, chodź, porozmawiamy.
Właśnie próbowałam się myć lewą ręką.
Adasiu?
Tak, ciociu?
Nie było cię cały dzień.
Już niedługo mnie w ogóle tutaj nie będzie. Powinnaś się przyzwyczaić.
No tak, Adasiu. Karol mi powiedział, że kazał ci się wyprowadzić.
Dał mi trzy dni. Tak jak ja kiedyś Monice. Sprawiedliwie, prawda?
Okropne, co się porobiło. Wiesz, ale myślę, że gdybyś z nim porozmawiał, to Karol zmieniłby zdanie. Przecież widzę, jak się męczy. Chodzi, wzdycha. Odezwać się do niego nie można, bo, bo zaraz fuka. Złości się bez powodu.
Widzisz, ciociu, wuj Karol miał rację. Niepotrzebnie go to tak męczy. Ja już dawno nie powinienem tu mieszkać. To wszystkich nas zbyt wiele kosztuje.
Aj, nigdy nie myślałam, że doczekam takiej chwili, żeby, że Karol odmówi ci dachu nad głową. No, przecież zawsze byliśmy dla ciebie jak ojciec i matka, wiesz o tym. A teraz Karol... Nie, nie, nie. Nie myślałam, że on, że on może być do tego zdolny, ale on się tak strasznie tym przejął, kiedy stwierdził, że, że postępujesz, no, niewłaściwie. I uparł się. A, a ja nie chcę z nim dyskutować, bo, bo wiesz, no, z jego sercem nie jest najlepiej.
Musisz dbać o wuja, ciociu. Wszystkim innym się nie przejmuj. Ja sobie poradzę.
Co ty nagadałeś Renacie?
Ja? Jakbym chciał jej nagadać, to bym powiedział, że ta zupa była obrzydliwa. A i tak nie powiedziałem, chociaż była.
Ja nie o zupę pytam, tylko co to za pomysł, że się stąd wyprowadzamy?
No bo to prawda, nie?
No i co ty znowu wymyśliłeś?
Ja nic. Adam mi tak powiedział.
Adam?
Tak.
No co ci powiedział dokładnie?
Że ma wynająć mieszkanie i że mamy tam z nim razem mieszkać. No, to znaczy ty i ja.
Tak ci powiedział.
No tak, tylko powiedział, żebym nikomu nic nie mówił, no bo to jest tajemnica. No ale Renacie to chyba mogłem, prawda?
No jeżeli obiecywałeś, że nikomu nie powiesz, to trzeba było nic nie mówić.
Ale ja jej musiałem to powiedzieć, przecież to jest super.
Ja sobie porozmawiam z Adamem. On powinien najpierw ze mną omawiać takie plany. Nie uważasz?
Ale to prawda.
No i Piotruś, <laughs> Piotruś.
Ty też się z tego cieszysz?
Ty mnie tu nie zagaduj, bo my mamy jeszcze do omówienia to. Tylko mi nie opowiadaj, że nie możesz mówić. Chcę wiedzieć całą prawdę.
To wszystko przez to wypracowanie.
Masz ci los. Przez wypracowanie? To o przyjacielu.
Tak. Przeczytałem to wypracowanie i powiedziałem, że to jest o Adamie. No i Karczyk podszedł do mnie. Powiedział, że Adam nie może być moim przyjacielem, bo w gazetach piszą, że on jest gwałcicielem. No i ja mu powiedziałem, że to nie jest prawda, a on powiedział, że w innym wypadku by go nie wsadzili do więzienia. No i ja mu przyłożyłem, on mi oddał i była afera.
Hmm. No tak, tak. No, w każdym razie mam nadzieję, że na drugi raz powstrzymasz się z tymi pięściami. Nie boli cię?
Nie, już ci mówiłem, że jest pęknięta. Nie gniewasz się na mnie?
Już nie. I sam siebie ukarałeś. No, spróbuj się umyć i do łóżka. Przyjdę do ciebie jeszcze. Powiedzieć ci dobranoc.
Nie rozumiem, jak to się wszystko stało. To znaczy, chodzi mi o ciebie. Jak sobie mogłeś aż tak skomplikować życie?
A jakoś tak samo się pokomplikowało.
Wszystko to jakieś pokręcone, zagmatwane. Ach.
Ale ja jestem szczęśliwy, jak nigdy wcześniej. Kocham, jestem kochany. Do czego mogę chcieć więcej od losu?
No ale co zamierzasz z sobą robić w tej sytuacji?
Wynajmę jakieś mieszkanie, wyprowadzę się stąd i zamieszkam z Ewą, z jej synkiem. Jakoś normalnie będziemy żyć.
Ach, oby ci się to udało, kochanie.
Idź już spać, ciociu. I nie martw się, na pewno się uda.
A co to jest?
Brzozowa woda. Co, ty nigdy nie piłaś?
<laughs> Nie, ja jestem miejskie dziecię.
To bardzo zdrowe, na wiosnę zawsze tak się zbiera brzozowe soki. To jest eliksir życia.
Mogłabym cię zabić, wiesz?
Wolałbym, żebyś tego nie robiła.
Nie bój się. Jeszcze jesteś mi potrzebny.
Ciekawe do czego.
Tak szybko ze sobą nie skończymy. Wiesz, że wszyscy będą po mojej stronie.
No, pewnie zrobisz wszystko, żeby tak było. Tylko po co? Nic ci to nie da.
Więc naprawdę to dla niej, tak? Dla tej, dla tej starej, dzieciatej...
Nie życzę sobie takich komentarzy.
Nie życzysz sobie, co? A czego sobie życzysz? Może mam ci podać kapcie, co? Albo zrobić kąpiel, wysmarować olejkiem, a może nalać drinka, a może wyczyścić samochód, żebyś mógł do niej pojechać.
Nie sprowokujesz mnie. Zaraz wychodzę.
I co, dokąd pójdziesz? Do hotelu?
Być może.
A może do niej, co?
Może do niej.
To idź do diabła!
Uspokój się, bo wszystkich pobudzisz.
Tylko o to ci chodzi, tak? Tylko to cię obchodzi. Żeby było cichutko, żeby nikt cię nie dowiedział, żeby wszyscy byli zadowoleni i uśmiechnięci. O to tylko ci chodzi, tak? Zobaczysz, że wszyscy się dowiedzą, obiecuję ci.
Przecież to ty chciałaś zachować to w tajemnicy. Ty, nie ja.
Może chciałam dać ci ostatnią szansę.
Szansę? Ty chciałaś mi ją dać? Nie bądź śmieszna. Sama dla siebie szukaj szansy. To dobra rada na do widzenia.
Pożałujesz tego, zobaczysz, pożałujesz! Pożałujesz. Zaraz, zaraz. Gdzie to jest?
Musi być gdzieś tutaj. Cholera. Gdzie to jest? Obiecuję ci, Kamilko, że będziesz miała swoje adresy. A to co? Akt własności. Kościuszki pięć przez siedem. Kościuszki pięć przez siedem? Przecież to tam.